Sos serowy. Ser ze serem. Ach. A sos serowy robimy tak. <laughs> Masło. Niech się rozpuści. Ile masła, tyle mąki. Robimy beszamel. To wszystko zalewamy mlekiem. I znowu mieszamy. Trzeba mieszać, bo to lubi się przyjarać. Zasmażki do mleka powinno być jedna dziesiąta. Czyli mąki do mleka, żeby zagęściło dobrze, jedna dwudziesta. Się zagotowało, zgęstniało, więc dajemy, mieszają cały czas, bo to mleko, to się przyjara. Cheddar, najlepszy do sosu serowego. No ile dajemy? No ile wlezie. I ciągle mieszamy, bo to wiecie jak jest. <laughs> Żeby dodać pikanterii trochę, mam tu chili. Takie. W płatkach. Młynek do chili. Po co? Nie wiem, ale jest. Trzeba cały czas mieszać, bo to lubi się przypalić. <laughs> Troszkę soli, wiadomo, troszkę pieprzu. <laughs> Pamiętajmy, że jak ono stygnie, to on zgęstnieje, nie? Już niedługo, razem z Eurowarsztatem i Nexdrive jedziemy do Częstochowy, na plac Biegańskiego. Ha, będziemy razem z Czeskim Filmiem robić wam imprezę. piąty szósty lipca. Zapraszam. A ja o dziewiętnastej w sobotę zrobię jeszcze stand-up.